Witam Was serdecznie na kanale Z Grzybami w Nowej Hucie po lesie. Filmik nagrywany był w 23 roku, jesienią, pod wieczór. Dlatego może być lekko niewyraźny. Niemniej jednak pokazuję kolejną, jak dla mnie, leśną nowość. Pieniążniczka szyszkowa, bo o niej mowa, to grzybek jasnego koloru i niewielkich rozmiarów, bo dorasta do maks 2-3 cm wysokości. Rośnie, jak sama nazwa mówi, na szyszkach, głównie szyszkach sosnowych. Jest stosunkowo rzadkim grzybkiem, którego można spotkać na zagrzebanych szyszkach od sierpnia do listopada. Pieniążniczka szyszkowa jest grzybem niejadalnym, ma bardzo słaby grzybowy zapach i smak. Ja może już będę się z Wami żegnał. Może to już tyle o tym filmie. Nie zapomnijcie zostawić jakiegoś śladu po sobie, skomentować, udostępnić. Tymczasem do zobaczenia. Cześć.